Ja akurat nie rozgraniczam y, gatunków muzycznych, czy, czy to jest muzyka disco polo, czy to jest muzyka rockowa, czy, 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 czy reggae, czy, czy, czy muzyka biesiadna. Po prostu y, nagrywam piosenki, które, które łatwo wpadają w ucho, które są melodyjne, z bardzo charakterystycznie powtarzającym się refrenem, który, który śpiewa cała Polska. Akurat y, właśnie szefostwo firmy MediaMarkt zainteresowało się pewnie, bo akurat na, na melodię znanej piosenki Przez twe oczy zielone śpiewam różne takie, takie, takie właśnie przyśpiewki, z, które właśnie mają na celu taki w sposób może nawet troszeczkę taki humorystyczny właśnie zaprosić no, wszystkich klientów właśnie do skorzystania właśnie z oferty z sieci sklepów MediaMarkt. Bardzo się cieszę w ogóle, że moje właśnie piosenki są popularne i, i właśnie do, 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 do utworu Przez twe oczy zielone, na melodię właśnie piosenki Przez twe oczy zielone głównie, głównie się opiera właśnie cała, cała reklama <laughs> tych produktów.